Sokólska Natalia, ja będę reprezentować firmę Inhalatory Wodoru, które zajmują się sprzedażą urządzeń do wodoroterapii. Pokrótce w trakcie mojego wystąpienia chciałabym zapoznać przede wszystkim ze znaczeniem stresu oksydacyjnego, ponieważ no, wodoroterapia bez stresu oksydacyjnego nie ma zastosowania. Tak naprawdę cała wodoroterapia będzie się opierała na niwelacji stresu oksydacyjnego w naszym organizmie. Czym jest wodór molekularny, skąd się wziął, jego krótka historia, zastosowanie, dawkowanie oraz przedstawię kilka urządzeń do, do wodoroterapii. Więc może na początek troszeczkę o stresie oksydacyjnym i o wolnych rodnikach. Czym tak naprawdę jest stres oksydacyjny, czym są wolne rodniki. Więc tak naprawdę stres oksydacyjny jest to zaburzenie równowagi pomiędzy właśnie reaktywnymi, reaktywnymi formami tlenu a antyoksydantami. Reaktywne formy tlenu powstają w metabolizmie, w mitochondriach podczas metabolizmu tlenowego i generalnie w niewielkich ilościach pełnią one bardzo ważną funkcję w naszym organizmie, wspierają metabolizm, są odpowiedzialne za działanie wielu szlaków sygnalizacyjnych. Natomiast problem się robi w momencie, w którym tych wolnych rodników, tych reaktywnych form tlenu jest za dużo. Oprócz powstawania reaktywnych form tlenu w mitochondriach, reaktywne formy tlenu powstają na skutek właśnie na przykład yy, zanieczyszczenia powietrza, promieniowania U V, promieniowania jonizującego, yy, czy na przykład poprzez palenie papierosów lub yy, poprzez branie niektórych lekarstw. Więc tak naprawdę, jakby się zastanowić, jesteśmy narażeni na powstawanie tych reaktywnych form tlenu w naszym organizmie przez cały czas. Jak wspomniałam, przewlekły stres oksydacyjny, yy, inaczej, jak wspomniałam, generalnie niewielka ilość tego stresu oksydacyjnego w naszym organizmie jest jak najbardziej okej, jest nawet delikatnie yy, mówiąc potrzebne. Reaktywne formy tlenu są potrzebne w celu regulowania niektórych szlaków sygnalizacyjnych, natomiast właśnie problem zaczyna się w momencie, w którym tego stresu oksydacyjnego jest za dużo. Yy, Przewlekły stres oksydacyjny może niszczyć nasze zdrowie i może prowadzić do rozwoju chorób sercowo-naczyniowych, uszkadzając na przykład naczynia krwionośne, prowadząc tym samym do rozwoju na przykład miażdżycy, żylaków, zakrzepicy czy zawałów, a nawet do udarów. Dodatkowo może mieć działanie neurodegeneracyjne, uszkadza neurony, prowadzić tym samym do rozwoju wielu chorób, na przykład do rozwoju choroby Parkinsona, oprócz tego do przed, przedwczesnego starzenia skóry, ponieważ wolne rodniki będą uszkadzać wiązania kolagenowe.
i nawet zwiększonego ryzyka rozwoju chorób nowotworowych na skutek niszczenia D N A i tym samym do zwiększenia ryzyka mutacji tych komórek. Generalnie nasz organizm ma naturalne mechanizmy obrony antyoksydacyjnej. Są to między innymi te antyoksydanty endogenne, takie jak dysmutaza ponadtlenkowa, katalaza albo reduktaza glutationowa. Oraz są też antyoksydanty egzogenne, które dostarczamy wraz z odpowiednią dietą. I do takich antyoksydantów egzogennych zalicza się właśnie między innymi witamina C, koenzym Q dziesięć albo witamina E. Całkiem niedawno, ponieważ, w, no może przesadziłam, ale w dwa tysiące siódmym roku w magazynie Nature Medicine wyszedł artykuł, w którym profesor Ohta między innymi udowodnił, że właśnie wodór molekularny także może mieć silne działanie antyoksydacyjne. Ale tak naprawdę historia wodoroterapii nie zaczęła się w dwa tysiące siódmym roku. To był jej taki w sumie przełomowy moment, bo o wodoroterapii możemy już przeczytać nawet w roku tysiąc osiemsetnym, gdzie Henry Davy eksperymentował z elektrolizą wody i na jej podstawie zauważył, że można właśnie stworzyć wodór w postaci gazowej. On sam interesował się gazami różnego pochodzenia, między innymi gazem rozweselającym, natomiast w tamtym momencie ten wodór molekularny został gdzieś zakopany i nikt się tym przez następne kilkadziesiąt lat nie interesował, aż do momentu, w którym eksperymentowano z zastosowaniem wodoroterapii w nurkowaniu głębinowym. Chodziło wtedy o to, że szukano po prostu jakiegoś rozwiązania, które mogłoby pomóc uniknąć, które pomogłoby uniknąć objawom i występowaniu narkozy azotowej, ponieważ okazało się, że azot pod wyższym ciśnieniem, jakie panuje w przypadku nurkowania głębinowego, jest toksyczny dla organizmu i powoduje na przykład zaniki pamięci, ogólne rozkojarzenie. No i jesteśmy w roku dwa tysiące siódmym, gdzie powstały te przełomowe badania i od tamtej pory zaczęto eksperymentować z wodorem molekularnym i powstaje coraz więcej badań w tym kierunku. Aktualnie wodoroterapia na przykład w Chinach, mm, przepraszam, w Japonii zyskała kategorię B, co znaczy, że jest uznawana już jako skuteczna i sprawdzona terapia. Aktualnie coraz więcej badań powstaje na ten temat. Najpierw były to badania na modelu zwierzęcym, teraz zaczyna być coraz więcej badań klinicznych.
Dobrze, no ale przejdźmy sobie teraz już do tematu samego wodoru. Czym jest ten wodór cząsteczkowy, jakie ma zastosowanie, może coś właśnie troszeczkę więcej o nim. Generalnie mówiąc o wodorze cząsteczkowym, mamy na myśli dwie cząsteczki wodoru połączone ze sobą wiązaniem kowalencyjnym. W tej postaci wodór przyjmuje postać gazową i w tej postaci jest podawany jako antyoksydant. Jest to cząsteczka bezbarwna, bezwonna i bez smaku. Oraz, yy, drodzy Państwo, dodatkowo jest selektywny. O co chodzi z tym, że yy, jest selektywny? A więc w tym badaniu profesora Ochty z dwa tysiące siódmego roku yy, pokazano, że wodór ma zdolność niwelowania, ale tylko tych najbardziej szkodliwych wolnych rodników, takich jak na przykład rodnik hydroksylowy, kompletnie nie ingerując w pracę tych reaktywnych form tlenu, które wcale nie są szkodliwe dla naszego organizmu, tak jak na przykład tlenek azotu jest bardzo ważnym czynnikiem rozszerzającym naczynia. Tak jeszcze inne wolne rodniki też mają zastosowanie w naszym organizmie. Ma doskonałą dyfuzyjność, a wszystko za sprawą jego niewielkiego, jego niewielkiego rozmiaru. Jeżeli by się zastanowić, wodór jest tak malutki, że gdyby na długości pojedynczego włosa postawić, wypełnić na szerokości włosa go cząsteczkami wodoru, to na szerokości włosa zmieścilibyśmy około tysiąc trzysta cząsteczek wodoru, w zależności oczywiście od grubości włosa. A gdybyśmy zamieścili, gdybyśmy zamienili jedną cząsteczkę wodoru na pięciogroszówkę, to moglibyśmy wypełnić nim około ponad pięćset tysięcy stadionów narodowych, więc jest to całkiem, całkiem sporo. Działa antyoksydacyjnie, zmniejsza stany zapalne, posiada zdolność przenikania bariery krew i mózg, o czym już wydaje mi się, że też właśnie przed sekundą wspomniałam, przez co ma bardzo silne działanie neuroprotekcyjne, a co więcej działa na ekspresję genów. Tutaj mamy screena, w sumie właściwie urywek właśnie artykułu od profesora Ochty, gdzie widzimy, jak po podaniu wodoru nie zmienia się wcale wielkość na przykład tlenku azotu, a widzimy, jak znacznie zmniejszyła się ilość wolnych rodników. Tutaj krótki schemat, no może nie do końca taki krótki, ale taki podsumowujący schemat, na jakie szlaki sygnalizacyjne działa wodór. Udowodniono naukowo, że jest on w stanie modulować szlak sygnalizacyjny na przykład N R F dwa. Wspiera też własną obronę antyoksydacyjną organizmu poprzez na przykład wsparcie organizmu w produkowaniu na przykład katalazy. Ma także zdolność regulowania greliny, leptyny, przez co ma także działanie W przeciwdziałaniu otyłości, oprócz tego zmniejsza ilość cytokin prozapalnych, jak możemy zobaczyć, na przykład zmniejsza interleukinę, ale nie tylko interleukinę dziesiątą, bo także interleukinę pierwszą, szóstą, czy na przykład ósmą. Porównując go do innych antyoksydantów, wodór jest około osiemdziesiąt osiem razy mniejszy niż witamina C, około dwieście piętnaście razy mniejszy niż witamina E, no i ponad czterysta razy mniejszy niż koenzym Q dziesięć. Do tej pory na PubMedzie tak naprawdę możemy znaleźć około dwa tysiące badań i większość z nich, większość z nich, no głównie są to badania na modelu zwierzęcym, no wodór jest czymś nowym, natomiast pojawiają się już badania kliniczne. Możemy się doszukać zastosowania wodoroterapii w około stu siedemdziesięciu różnych modelach chorób ludzi. Jeżeli chodzi o zastosowanie wodoru, to możemy znaleźć jego zastosowanie jako wsparcie leczenia nowotworów i tutaj bym właśnie chciała bardzo zaznaczyć, że mm, absolutnie nie będzie to leczenie nowotworu, żeby to nie zabrzmiało jakkolwiek, no, szorstko czy, czy jakoś inaczej. Wsparcie chorób układu krążenia, na przykład podawano wodór po zawale serca, mięśnia sercowego i okazało się, że w miejscu niedokrwionym zmniejszył się nagle stres oksydacyjny. Regeneracja w sporcie, wodór wspiera regenerację sportowców, przyspiesza metabolizm kwasu mlekowego, wzmacnia, zwiększa moc mięśniową, wzmacnia wydolność w kosmetologii, jako taki mm, czynnik odmładzający, zwalniający starzenie skóry, choroby płuc, astma, P O H P, mm, właściwości przeciwzapalne, opóźnienie starzenia, o czym już powiedziałam, szczególnie poprzez regulowanie S I R T jeden, choroby neurologiczne, takie jak na przykład Parkinson, choroby oczu i skóry oraz sport. Tutaj krótki schemat przedstawiający y, zastosowanie w poszczególnych jednostkach chorobowych. I teraz tutaj przedstawiam Państwu, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, metaanalizę, przegląd artykułów dotyczących zastosowania wodoru w chorobach układu krążenia. Tutaj mamy krótki przegląd w R Z S-ie.
I tutaj e, krótki przegląd, jeśli ktoś byłby e, zainteresowany, może ktoś właśnie pracuje z takimi pacjentami, na przykład z pacjentami pulmonologicznymi, e, z pacjentami po zawałach, czyli bardziej w kardiologii, w neurologii. E, to tutaj jest też krótki przegląd artykułów e, opisujących zastosowanie właśnie konkretnie w tej e, dziedzinie. Tutaj przedstawiam też, jak wodór prezentuje się w poszczególnych badaniach, badaniach naukowych. Możemy zobaczyć, że znalazł swoje zastosowanie także w zespole metabolicznym, w nowotworze żołądka, w sporcie, udar mózgu, czy nawet zapalenie przyzębia, zmniejszając dolegliwości bólowe i stan zapalny w okolicy dziąseł. Tutaj jest przedstawione badanie. W sumie całkiem mnie to zainteresowało, więc postanowiłam, że chciałabym się tym podzielić i wstawić to do swojej prezentacji. Otóż tutaj widzimy przypadek pacjentki, która chorowała na nowotwór płuc złośliwy z przerzutami do mózgu. I generalnie pacjentka nie reagowała w żaden sposób ani na leczenie chemioterapią, ani na radioterapią. Natomiast według artykułu pacjentka zaczęła reagować i guzy znacznie zaczęły się zmniejszać, gdy do chemioterapii dołączono właśnie wodoroterapię w postaci tam inhalacji wodorowych. Tutaj urywek z badania, z artykułu naukowego, który badał stężenie kwasu moczowego, w tym przypadku u szczurów, po podaniu wodoroterapii. Możemy zauważyć, że w grupie, która stosowała wodoroterapię, znacznie zmniejszył się poziom kwasu moczowego we krwi. Tutaj też, co ciekawe, okazuje się, że picie wody wodorowej wyszło mniej korzystnie niż właśnie na przykład inhalacje wodorowe. I jeżeli chodzi o zastosowanie w gabinecie fizjoterapeuty, to tak, jak już wcześniej wspomniałam, no głównie zalecalibyśmy to jako wsparcie po prostu do leczenia pacjentów. Generalnie wodór jako silny antyoksydant będzie wspierał ogólną odporność organizmu, będzie także działaniem profilaktycznym w wielu chorobach. Generalnie w literaturze coraz więcej mówi się o tym, że stres oksydacyjny jest czynnikiem ryzyka i jest jednym z wielu powodów występowania takich chorób, jak na przykład właśnie choroby nowotworowe, choroby Parkinsona, czy, czy miażdżyca lub inne choroby układu krwionośnego. Tak jak wspomniałam na początku, jest on też uznawany jako jeden z wielu czynników zawałów i udarów.
Oprócz tego w literaturze znalazł on swoje zastosowanie, na przykład poprzez jako czynnik, <laughs> czy, czy jako narzędzie do zmniejszania obrzęku, obrzęku w kończynie dolnej, szczególnie po, w przypadku świeżego urazu stawu skokowego. I okazało się, że pacjenci, którzy stosowali wodoroterapię, mogli też szybciej odzyskać pełną ruchomość w tym uszkodzonym stawie. Jeżeli chodzi o metody podawania wodoru, no to jest kilka. W sumie dwie najbardziej popularne, dwie troszeczkę mniej popularne, właściwie iniekcje to jest... Generalnie w praktyce nie spotkałam się, żeby ktoś to stosował, jedynie w literaturze, jeżeli robiono badania w jakichś szpitalach, no to tam faktycznie podawano ten wodór poprzez iniekcję. Natomiast ja bym się chciała skupić głównie na inhalacji wodorem oraz na piciu wody wodorowej. Inhalację wodorem to sposób właśnie w, dostarczamy wodór poprzez wdychanie gazu do płuc, on z płuc dostaje się prosto do krwiobiegu. Jest to na ten moment oceniana jako najefektywniejsza forma stosowania wodoroterapii. Działanie bardziej ogólnoustrojowe oczywiście. Można też z inhalatorów wytwarzać wodę wodorową, ale do urządzeń przejdę za momencik. Natomiast druga, picie wody wodorowej. No, z butelki troszeczkę łatwiej może gdzieś, jak jesteśmy na przykład w podróży, sobie tą wodę wodorową wytworzyć. Natomiast tutaj działanie bardziej na jelita. On oczywiście też będzie miał ostatecznie działanie takie ogólnoustrojowe, bo z jelit będzie ten wodór i tak dyfundował do krwi. Natomiast tutaj działanie bardziej mimo wszystko miejscowe zalecałabym na przykład osobom, które borykają się ze zgagą, z refluksem żołądkowym, z SIBO i ogólnie takimi problemami trawiennymi na przykład. Kąpiele też raczej jeszcze nie są aż tak popularne, natomiast też w literaturze możemy spotkać, że są używane, szczególnie w kosmetologii, gdzie podaje się takie okłady z wody wodorowej, nasącza się po prostu wodą wodorową, na przykład jakiś ręczniczek, ręcznik papierowy, robi się okłady lub no po prostu się w niej moczy. No i iniekcje, które nie są aż tak popularne. Oczywiście, jeżeli chodzi o skuteczność, no to jak możemy zobaczyć, aby uzyskać równoważną ilość wodoru z wody pitnej, co z inhalacji jednego litra wodoru gazowego, należałoby wypić około pięćdziesiąt pięć litrów wody wodorowej, co świadczy o tym, że no inhalacje będą bardziej skuteczne, natomiast mogą być no niestety troszeczkę trudniej dostępne dla większości użytkujących. Chociażby no, z przyczyn na przykład finansowych lub jeżeli ktoś nie ma gdzieś gabinetu, mieszka w małej miejscowości, no to też może być ciężko znaleźć jakieś miejsce, które oferuje takie inhalacje.
Jeżeli chodzi o dawkowanie, no to niestety przez to, że wodór jest dopiero w początkowej bazie fa- fazie badań, ciężko jest znaleźć jednoznaczne rekomendacje dotyczące dawkowania wodoru molekularnego. Generalnie w jednych z badań podawano, yy, tam było, chwileczkę, muszę sobie przypomnieć, ale wydaje mi się, że jeden P P M wodoru, woda była yy, o stężeniu jednego P P M, podawano pół litra tej wody wodorowej yy, i już zobaczono znaczące efekty, co mogłoby świadczyć o tym, że to pół grama wodoru dziennie już jest wystarczające, bo na przykład już u grupy, która podawała, której podawano tylko cztery gramy, już takich efektów nie zobaczono. Natomiast w innych artykułach widzimy o tym, że podawano i tam rekomendują podawanie nawet półtorej grama wodoru. Wszystko może również też zależeć od tego, ile tego stresu oksyda-, ile tego stresu oksydacyjnego dana osoba ma w swoim organizmie. Wtedy może potrzebować troszeczkę więcej tego wodoru. Natomiast, no, tak jak powiedziałam, wszystko jest w początkowej fazie badań i ciężko dać jakieś jednoznaczne rekomendacje. Jeżeli chodzi o nas, to my w swojej ofercie posiadamy urządzenia zarówno butelki, jak i inhalatory. Mamy też okulary wodorowe na sprzedaż, na wypożyczenie. Generalnie butelki wodorowe, ja może tutaj pokażę, one są też u nas na stoisku, można przyjść, oglądać dokładnie. Butelki wodorowe, one są wykonane z, w zależności od butelki. Te są na przykład wykonane ze szkła borowo-krzemowego, ta jest na przykład wykonana z tritanu, więc no takiego tworzywa sztucznego. Każda z butelek jest wyposażona w specjalną membranę wymiany protonów. To są membrany tytanowe pokryte platyną, przez nie przepływa prąd, zachodzi elektroliza i na zasadzie i, i dzięki elektrolizy wodór jest dysocjowany od tlenu. Tlen, on się ulatnia z tej butelki przez specjalny otworek, natomiast wodór w postaci gazowej zostaje rozpuszczony w wodzie i taka woda nasycona wodorem już się nadaje do picia. Jeśli chodzi o inhalatory, to mechanizm działania jest podobny do inhalatorów. Tutaj mam akurat nieprofesjonalny, ale taki malutki inhalator do domu o wydajności stu pięćdziesięciu mililitrów na minutę, czyli w sumie wystarczająca ilość do takiego użytku domowego, gdzie ten inhalator nie musi chodzić przez osiem godzin dziennie, gdzie tylko jedna osoba będzie się inhalować i nie potrzebuje on być aż na tyle wydajny. Tutaj wlewa się wodę destylowaną, woda destylowana pełni funkcję elektrolitu i na tej samej zasadzie też jest membrana w środku, tak jak w tych butelkach, przepływa prąd i zachodzi elektroliza, która rozdziela wodór od tlenu.
Mamy też takie urządzenia do kąpieli wodorowych. Mechanizm działania znowu no, będzie taki sam jak w przypadku inhalatorów, z taką różnicą, że oprócz, zamiast, może bardziej zamiast kaniuli i wdychania tego wodoru, zawiera on takie dwie długie <laughs> rurki, takie dość masywne, które po prostu wrzucamy na przykład do wanny czy do jakiegoś zbiornika z wodą i wtedy one posiadają znacznie większą moc, przez co są w stanie wysycić taką dużą ilość wody na przykład w wannie tym wodorem. No i butelki wodorowe, o których wspomniałam. Okulary wodorowe, o to też właśnie często klienci, pacjenci pytają. E, możemy też sobie, że tak powiem w cudzysłowie, inhalować wodór przez oczy, jakkolwiek to nie zabrzmi. E, przez gałkę oczną też będzie się dostawać wodór do krwiobiegu. No wiadomo, nie w tak dużych ilościach jak dzięki inhalacji. Natomiast tutaj będziemy mieli działanie takie bardziej y, miejscowe, y, zmniejsza się opuchlizna w okolicy oka, zmniejszają się worki pod oczami. Jeżeli ktoś na przykład dużo siedzi przed komputerem, ma taką pracę naukową, dużo czyta, ma te oczy takie zmęczone, no to może sobie dać tym oczom odpocząć, zregenerować je troszeczkę właśnie poprzez korzystanie z takich okularów. Jeśli chodzi o działanie terapeutyczne, no to na razie na modelu zwierzęcym pokazano działanie jako wsparcie leczenia w zaćmie czy na przykład w retinopatii cukrzycowej. Dlaczego warto? Innowacyjna technologia P M S P L to są właśnie te membrany, pokryte, membrany tytanowe pokryte platyną. Na rynku możemy też spotkać inne membrany, natomiast pokazano, że one mogą generować szkodliwe substancje. Certyfikowane produkty, nasze urządzenia są dopuszczone do sprzedaży w Unii Europejskiej. Profesjonalny serwis i gwarancja. My świadczymy serwis i gwarancję na terenie, Pol- na terenie Polski, właściwie u nas w Krakowie. Wiedza i doświadczenie w branży oraz wsparcie techniczne. Jesteśmy cały czas także do Państwa dyspozycji. I to wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do nas na stoisko. Można sobie spróbować wody wodorowej. Inhalacji niestety dzisiaj nie mamy możliwości. Jesteśmy tam na wprost sali H, więc serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych. Dziękuję.
Dziękujemy.